Witam serdecznie, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel i razem z Miłosławą Krogulską z portalu Czary.pl przedstawimy Państwu horoskop na dni od 18 do 25 maja 2015 roku. Miłka, co w tym tygodniu nas czeka?
Czeka nas spokojny początek tygodnia, dlatego że w poniedziałek Księżyc w Nowiu znajdzie się w znaku Byka, a to oznacza, że będziemy skoncentrowani na naszym życiu wewnętrznym, na różnego rodzaju filozoficznych dociekaniach, będziemy sympatyczni, spokojni, wyrozumiali. Dopiero się wydarzenia bardziej w tym tygodniu rozkręcą od wtorku, dlatego że we wtorek Merkury znajdzie się w tak zwanym ruchu wstecznym. Oczywiście jest to tylko złudzenie optyczne, bo nie chcę tutaj powiedzieć, że nagle Merkury coś się stanie z jego orbitą albo zacznie wędrować do tyłu, ale z punktu widzenia Ziemi, gdybyśmy obserwowali jego drogę, to wtedy zobaczylibyśmy, że się cofa po ekliptyce. A to symbolicznie oznacza, że od wtorku różne ważne sprawy, o których zapomnieliśmy, mogą nagle znowu stać się aktywne. Ale też jednocześnie różne rzeczy, na które liczymy, mogą zacząć się opóźniać, dlatego że Merkury w ruchu wstecznym powoduje, że ludzie chcą jeszcze raz przemyśleć decyzje, które podjęli wcześniej. Są o wiele bardziej skoncentrowani na różnych szczegółach i mniej dążą do tego, żeby postępować naprzód. Dlatego od wtorku w nauce, w różnych sprawach zawodowych możemy spodziewać się większej ilości narad i problemów z osiągnięciem decyzji. Nie jest to też dobry czas na kupowanie sprzętów, szczególnie komputerów, komórek, samochodów i różnych innych rzeczy, dlatego że mogą one bardzo szybko wrócić do warsztatu, ponieważ możemy wybrać coś, co ma jakąś usterkę. Natomiast na czym warto się skoncentrować w tym tygodniu? Od czwartku Słońce wkroczy do znaku Bliźniąt, a to jest doskonały czas na towarzyskie spotkania, na planowanie różnego rodzaju wyjazdów, ale też na szukanie sobie jakiegoś ciekawego hobby, dlatego że Słońce w znaku Bliźniąt wpłynie na nasze podejście do świata. Będziemy chcieli wiedzieć więcej i będziemy chcieli posiadać o wiele więcej ciekawych umiejętności. Weekend będzie spokojny, będzie sprzyjał tym właśnie naszym edukacyjnym planom, dlatego że w sobotę Słońce znajdzie się w opozycji do planety Saturn, a to jest taka chwila, kiedy wszyscy są skoncentrowani na swoich sprawach, przypominają sobie o zaległych książkach, które zawsze chcieli przeczytać, albo serialach, które chcieliby obejrzeć. Dlatego weekend warto jest spędzić w domu i po prostu zająć się swoimi zainteresowaniami, bo i Saturn, i Słońce bardzo mocno będą temu sprzyjać.
Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu ruszą do przodu. Szczególnie barany w tym tygodniu będą zdobywać nowe umiejętności, ale też zostanie baranom powierzone jakieś nowe zadanie, z którego powinny dobrze się wywiązać, bo od tego może zależeć jakaś wasza nawet najbliższa przyszłość. Lwy natomiast w tym tygodniu będą chętnie gotować, upiększać dom i zajmować się swoim najbliższym otoczeniem.
Druga połowa tygodnia to dla lwów bardzo dobry czas na odwiedziny u znajomych lub nawet na krótkie podróże. Strzelce natomiast w tym tygodniu bardzo poważnie podejdą do życia. Słońce w opozycji z Saturnem bardzo wpłynie na właśnie wasz znak zodiaku i strzelce zrobią sobie bardzo mocne nowe postanowienia, bardzo poważnie podejdą do spraw uczuciowych i to jest dobry tydzień dla strzelców na ważne decyzje właśnie partnerskie.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, będą w pierwszej połowie tygodnia bardzo refleksyjnie podchodzić do wszystkich spraw. Bliźnięta będą dyskutować, roztrząsać każdą rzecz, 15 razy się zastanawiać nad wszystkim, co trzeba zrobić. Od wtorku Merkury w retrogradacji sprawi, że będziecie szukali swojego miejsca w świecie i nie będziecie zainteresowani nowościami. Dopiero więcej wigoru nabierzecie od czwartku, kiedy Słońce wkroczy do waszego znaku zodiaku i znowu będzie wam się chciało żyć. Jedynie w sobotę zwolnijcie, nie prowokujcie konfliktów z różnymi ważnymi osobami, nie zrywajcie miłosnych znajomości, bo Słońce w opozycji do Saturna może sprawić, że będziecie zbyt pesymistycznie postrzegali swoją sytuację, a w niedzielę znowu dla bliźniaków zaświeci Słońce. Wagi będą w bardzo dobrej kondycji. Na początku tygodnia będą zajęte pracą, będą zajęte zdobywaniem najlepszych ocen, a od czwartku Słońce, które znajdzie się w trygonie do ich znaku zodiaku, będzie sprzyjało wyjazdom, nowym znajomościom i też takiemu poważnemu podchodzeniu do różnych towarzyskich i rodzinnych spraw. Jeżeli szukacie kogoś, kogo można w tym tygodniu poprosić o pomoc albo dobrą, sensowną radę, to jest to właśnie waga, bo ten znak zodiaku będzie miał w tym tygodniu taką wewnętrzną mądrość. I wodniki, które będą bardzo niesforne, bardzo, nie chcę tego powiedzieć, niegrzeczne w pierwszej połowie tygodnia, ale mogą trochę pokazać takiej rogatej, anarchistycznej, wodniczej duszy. Planeta Merkury sprawi, że będziecie chcieli jeszcze raz przedyskutować różne zobowiązania, których się podjęliście, a z niektórych może nawet będziecie chcieli się wycofać. Ostrożnie, od czwartku Słońce znajdzie się w trygonie do waszego znaku i okaże się, że te różne konflikty i wątpliwości wcale nie są takie duże i uda się z nich tak wybrnąć, żeby wszyscy byli zadowoleni.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą zajmować się swoimi prywatnymi sprawami. Raki z chęcią zajmą się swoim otoczeniem, ale też rodziną, jednak w pracy czy w sprawach jakichś bardziej ogólnych uważajcie, bo ktoś będzie chciał Was nakłonić do podjęcia jakiejś decyzji, która może dla Was mieć przykre skutki, więc podpisywanie umów w tym tygodniu może przełóżcie na kiedy indziej, albo czytajcie, co jest napisane małym druczkiem, bo raki mogą w tym tygodniu być wpędzone w jakieś pułapki. Natomiast skorpiony w tym tygodniu będą odpoczywać, chętnie zajmą się sprawami uczuciowymi, odpiszą na zaległe listy, nawiążą relacje z osobami, z którymi ostatnio nie miały za dużo kontaktu i też w drugiej połowie tygodnia chętnie wyruszą na jakąś wycieczkę albo przeczytają jakąś bardzo ciekawą książkę. Ogólnie bardzo czas relaksacyjny i odpoczynkowy dla skorpionów. Ryby natomiast będą troszeczkę szturmowane przez inne osoby. Bardzo dużo osób będzie chciało coś od Was, uzyskać jakąś pomoc lub radę. W drugiej połowie tygodnia ryby powinny troszeczkę uważać na siebie, ponieważ opozycja Słońca z Saturnem Może sprawić, że się będziecie przepracowywać, nie dbać o zdrowie, nie dosypiać, co może zakończyć się jakimś spadkiem formy. W weekend też dla ryb uwaga, żeby nie startowały może w maratonach bez przygotowania, bo weekend dla Was bardziej na odpoczynek. Jeszcze Miłka opowie nas o znakach ziemskich na koniec.
Tak, znaki ziemskie jeszcze, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą miały dużo szczęścia do ludzi, ale nie będą przesadnie energiczne i przesadnie odważne. To jest taki tydzień, w którym spokojnie możecie pewne rzeczy odpuścić, niech inni się ścigają i niech inni się kłócą, a wy ze spokojem róbcie swoje. Byki będą miały filozoficzne podejście do świata. Planeta Wenus w tym tygodniu bardzo sprzyja nowym znajomościom, które byki będą mogły zawrzeć gdzieś w podróży albo na jakiejś imprezie. Panny będą bardzo ambitne. Ze znaków ziemskich to panny mogą być najbardziej nerwowe za sprawą planety Mars, która będzie Was poganiać, ale lepiej trzymać nerwy na wodzy, nie uczestniczyć w różnych konfliktach i od wtorku też nie dajcie się sprowokować do różnych wypowiedzi, z których później trzeba by się było wycofywać. Za to koziorożcom w tym tygodniu nie grożą żadne burze, koziorożce nie wpłyną na żadne rafy, dlatego że planeta Wenus, która znajduje się w opozycji do ich znaku zodiaku, będzie stawiała na drodze koziorożców same miłe osoby i różnego rodzaju zadymy, które będą wokół Was, może się okazać, że w ogóle wyjdą Wam na dobre, bo w ich wyniku tak się sytuacja zmieni, że koziorożcom będzie jeszcze wygodniej.
Przedstawicielom wszystkich znaków zodiaku życzymy udanego tygodnia, a po więcej horoskopów i wróżb i artykułów zapraszamy na www.czary.pl.